Więc czternaście do piętnastu procent Sławomira Mentzena to będzie jego duży osobisty sukces. Przypomnę, że siedem procent, niewiele ponad siedem procent zdobyła Konfederacja w dwa tysiące dwudziestym trzecim. No ale oczywiście wszystko zależy od oczekiwań. Jeżeli politycy Konfederacji, wyborcy Konfederacji będą oczekiwać, że Sławomir Mentzen znajdzie się w drugiej turze, to ten wynik może być uznany wręcz za, za porażkę. Więc Sławomir Mentzen i jego otoczenie też musi dobrze zarządzać oczekiwaniami. Ale życzę mu dobrze, dlatego że jest to kandydat, mimo rozmaitych też czasem wypowiedzi, których nie, nie wyklucza się, politycy Konfederacji nie wykluczają koalicji z Platformą Obywatelską, jest to jednak polityk i formacji antyrządowej, opozycyjnej i na wyborców Sławomira Mentzena z całą pewnością będziemy liczyć w drugiej turze, bo ta kampania rozegra się, wynik tej kampanii zdecyduje się między pierwszą a drugą turą. Pamiętajmy również, bardzo wielu analityków, polityków zapomina o tym, że w drugiej turze mamy zupełnie nowych wyborców, ludzi, którzy nie głosują w pierwszej turze. Takich ludzi w dwa tysiące piętnastym roku było ponad dwa miliony, milion dziewięćset tysięcy zagłosowało więcej, a ponieważ część wyborców z pierwszej tury została w domach, więc można zaryzykować tezę, że to było ponad dwa miliony nowych wyborców. W dwa tysiące dwudziestym roku to było grubo ponad milion ludzi, którzy nie głosują w pierwszej turze, nie mają swojego kandydata, a w drugiej turze głosują z reguły przeciwko komuś. Myślę, że zważywszy na to, że Rafał Trzaskowski jest kandydatem rządowym, to będą jednak wyborcy, którzy będą chcieli pokazać rządowi żółtą kartkę. No i tutaj też bardzo będzie ważne, żeby kandydaci, którzy nie są związani z rządem, reprezentowali w miarę jednolity front po pierwszej turze.